Witam serdecznie wszystkie bliźniaki, bliźnięta słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie bliźnięta? Jeszcze do trzeciego stycznia Mars, planeta energii, siły życiowej, pasji do działania, jest w Strzelcu. Do dwudziestego drugiego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, jest w Strzelcu, a do trzynastego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu. To mi mówi, że bardzo dużo się dzieje u Was, jeżeli chodzi o partnerstwo, współpracę z innymi ludźmi. Tutaj ja i inni ludzie. Więc tutaj dużo się dzieje i dużo, że tak powiem, być może poznajecie kogoś nowego, być może rozpoczynacie jakąś nową współpracę, wyjeżdżacie za granicę, czy poznajecie kogoś za granicę. dwudziestego Słońce wchodzi do znaku Wodnika i ustawi się w trygonie do waszego znaku. Jak wiecie, styczeń jest miesiącem wielu zmian, kochani. Tak, drugiego stycznia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wreszcie wyjdzie z retrogradacji i ruszy do przodu. dwudziestego pierwszego Pluton, planeta transformacji, przemiany, wchodzi do znaku Wodnika, a dwudziestego siódmego Uran rusza w ruch prosty, planeta nowości, młodości, nieprzewidywalności. Więc tutaj dużo się będzie działo, ale zacznijmy od początku. pierwszego stycznia jest dość trudny aspekt, ponieważ tak, Wenus, która y, odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, Wenus w Strzelcu, chce się bawić, chce się rozwijać, tutaj u Was nowe szanse na jakieś współpracę, kooperację, na nową relację, a tutaj jest kwadratura do Saturna. Czyli tutaj tak, yy, miał się ktoś odezwać pierwszego, nie liczcie, że się odezwie, tak? Tutaj jakieś zahamowanie, jeżeli chodzi o współpracę, jeżeli chodzi o relacje partnerskie. To jest taki dzień, że trzeba sobie dać na wstrzymanie, przeczekać po prostu. Tutaj może tak być, że ciężko o komunikację, ciężko o porozumienie, o dogadanie, więc jakieś takie zatrzymanie w relacji czy współpracy, tak? Ale już drugiego stycznia o godzinie czwartej siedem Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, rusza do przodu. Merkury również jest w Strzelcu, tak? Więc tutaj mm, ktoś się powinien odezwać, coś się ruszy, coś pójdzie do przodu, także nie panikujcie, przetrzymajcie.
czwartego stycznia Mars, planeta energii, siły życiowej, wchodzi do znaku Koziorożca. Mars w Koziorożcu jest w wywyższeniu, czuje się bardzo dobrze, jest silny, jest ambitny. Tutaj dołącza do Słońca, które już jest w Koziorożcu i tutaj widzę, że mocno y, zaczynacie zajmować się y, sprawami kredytowymi, bankowymi, sprawami jakimiś rodzinnych majątków. Tutaj też y, pieniądze od innych ludzi, pieniądze od partnerów. Tutaj mocno się angażujecie w coś. Być może będziecie chcieli zmienić bank, zmienić jakąś umowę kredytową, będziecie chcieli uporządkować te sprawy finansowe. Także tutaj Mars daje Wam zielone światło. Jest to bardzo dobry czas również na poważne podejście do zmiany na przykład sobie, do zmiany swoich przekonań, do zmiany sposobu myślenia, do uzdrawiania, do pracy z wewnętrznym dzieckiem, do pracy z tak zwanymi trupami w szafie, tak? Czyli jest coś, o czym nigdy nie mówiłam i to mnie bardzo gniecie, jakiś mój problem. Warto tutaj na pewno z Marsem, ze Słońcem w Koziorożcu jest duża siła do uwolnienia, tak? Do poważnego podejścia do tematu i sukcesywnie, krok po kroku uzdrowienia. Uwaga dziewiątego stycznia, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, ustawi się w kwadraturze do Neptuna. Więc tutaj znowu Merkury jest jeszcze w Strzelcu, w kwadraturze do Neptuna. Tutaj nie jest to dobry dzień na pewno na zawieranie jakichś nowych umów, kontraktów, podpisywanie aneksów, czy na jakieś ważne rozmowy, bo tutaj można, możemy łatwo zostać oszukani. Nie wszystko może być prawdą. Tutaj też, jeżeli poznajecie kogoś w tym dniu, to też ostrożnie, tak? Bo tutaj w tym przypadku Neptun jest planetą kłamstwa, oszustwa. Nie do końca tutaj wszystko jest prawdziwe. Ale już dziesiątego stycznia Słońce ustawia się w trygonie do Urana. Bardzo korzystny czas, jeżeli chodzi o takie sprawy majątkowe, sprawy finansowe, sprawy bankowe, zaplanowanie jakichś inwestycji. Świetny czas, tak jak powiedziałam, na pracę nad sobą, tak? Na pracę na podświadomości, na swoich emocjach. To jest Słońce w trygonie do Urana, czyli świetny czas na skorzystanie z jakichś nowych metod, tak? Czy jakaś sesja online na przykład, Mars w sekstylu do Saturna, łatwość uzdrowienia, łatwość uwierzenia w siebie, tak? Dzięki temu, podwyższenia swojej samooceny, że ja się liczę, że jestem ważna, że jestem mm, dostrzegana.
W tej energii odbywa się nów księżyca w znaku Koziorożca. Nów u Was odbywa się w ósmym domu, to znaczy w domu tajemnic, w domu pieniędzy innych ludzi. Tak jak powiedziałam, ten nów daje Wam dużą szansę na uzdrowienie. Nów jest w bardzo dobrych aspektach. Zaraz po nowiu Mars jest w trygonie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. I tutaj mm, te planety są w trygonie do Jowisza i w trygonie do Urana, które tutaj są w dwunastym domu, czyli praca nad sobą, uzdrowienie, bardzo dobry czas na pracę terapeutyczną z jakimś specjalistą na przykład. Łatwość zrozumienia, łatwość uwolnienia i łatwość pracy, tak? Na trygonie wszystko nam idzie. Czasami ludzie latami, wiecie, się terapeutyzują. A tutaj ja idę i jakoś wszystko, wszystko szybciutko yy, załatwię, tak? Ym, również bardzo dobry spra- yy, jakby czas na, yy, jeżeli staracie się o jakieś kredyty, o jakieś ubezpieczenia, o jakieś odszkodowania, to tutaj wszystko pójdzie jak po maśle, tak? To są, jest trygon, więc tutaj wszystko się uda. czternastego Merkury wchodzi do Koziorożca. Planeta komunikacji, współpracy, biznesu, więc ja widzę, że wy tutaj, bo wiecie, w Koziorożcu będziecie mieli Słońce, Marsa, Merkurego, więc tutaj dużo zajmujecie się tym, co się dzieje w was, aby zrozumieć siebie, ale również tymi sprawami finansowymi, rodzinny majątek, jakieś rozmowy tutaj być może z jakimiś seniorami rodu, tak, bo to koziorożec, czyli ktoś starszy od nas, ktoś mądrzejszy, czy, czy na przykład szukanie odpowiedniego specjalisty, terapeuty. To też jest tak, że pójdziecie i od razu traficie na odpowiednią osobę, tak? Nie trzeba będzie szukać, albo sama was znajdzie. szesnastego stycznia Słońce w sekstylu do Neptuna. Piękny aspekt. Neptun w tym przypadku jest planetą miłości, planetą duchowości, planetą rozwoju. Tutaj znowu polepszenie swojej sytuacji. Ja wierzę w siebie. Tutaj to jest taka przemiana też wewnętrzna, tak? Ja kocham siebie, ja wierzę w siebie. Być może odkryjecie jakieś zdolności artystyczne, coś, co będziecie mogli pokazać innym i co okaże się czymś inspirującym was, ale też również innych ludzi. osiemnastego Merkury jest w sekstylu do Saturna. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu w trygonie do Saturna. Ważna rozmowa, podpisanie korzystnego kontraktu. Tutaj Saturn wszystko zatwierdza, tak? Idź za tym, co kochasz, gdzie możesz wykorzystać swoje doświadczenie, tak? Ósmy dom to też są kontrakty, jakieś umowy, jakieś, yy, yy, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy finansowe, to bardzo korzystny czas.
Yy, dziewiętnastego Merkury, planeta komunikacji i współpracy biznesu, ma dobry aspekt, ponieważ jest w trygonie do Jowisza. Ale uwaga, czyli to daje yy, piękny czas na uzdrowienie, piękny czas na y, tworzenie czegoś, na pracę nad sobą, ale również planowanie czegoś, na przykład pisanie jakiegoś biznesplanu, y, po to, aby uzyskać jakieś dofinansowanie na przykład od państwa. Ale uwaga, ponieważ dziewiętnastego Wenus będzie w kwadraturze do Neptuna. Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, w tym przypadku w kwadracie do Neptuna pokazuje, że nie wszystko może być tak, jak jest pokazane, tak? Trzeba uważać na ludzi, z którymi współpracujemy. Tego dziewiętnastego lepiej nie podpisujcie, bo mimo wszystko macie dobre aspekty, ale tutaj coś jest nie tak, tak? Coś nie do końca jest prawdziwe. Tutaj też, jeżeli w tym dniu kogoś poznacie, może się okazać, że wow, piszemy z kimś, tak? Bo Merkury w trygonie do Jowisza, z kimś się spotkamy, pięknie nam się wspaniale rozmawia i jest cudownie, ale uwaga, nie do końca możemy wszystko wiedzieć, nie do końca to może być prawda, jeżeli chodzi o pieniądze czy o miłość, tak? dwudziestego jest yy, bardzo ważny aspekt, ponieważ Słońce łączy się z Plutonem w ostatnim stopniu Koziorożca. Yy, jest to, Pluton jest największą siłą w kosmogramie, moi drodzy. Siłą wielkiej przemiany, transformacji, ale poprzez to, że coś musi umrzeć, żeby coś się mogło urodzić na nowo. Dlatego się mówi o Plutonie, że jest panem śmierci, ponieważ y, Pluton pokazuje nam, y, że ta transformacja jest możliwa, ale tylko wtedy, jak coś jednego umrze, abyśmy mogli się odrodzić. U was to jest świetny czas na odrodzenie, na transformację, na zostawienie jakichś swoich lęków, jakichś swoich trudnych doświadczeń. Zostawienie tego to jest bardzo dobry dzień, ten dwudziesty, na jakieś takie mm, metody, czy na przykład praca nad wewnętrznym dzieckiem, czy metody hellingerowskie, czy praca na głębokich emocjach. Tutaj jest łatwość też dotarcia, tak? I dwudziestego o piętnastej siedem Słońce przechodzi do Wodnika. I tutaj zostajecie oczyszczeni, uzdrowieni i Słońce przechodzi do Wodnika, moi drodzy, i ustawia się w trygonie do waszego znaku, dając wam łatwość osiągania czego tylko chcecie. Tutaj macie wolność, macie niezależność. Chcecie się uczyć, uczycie się, chcecie wyjeżdżać za granicę, chcecie się rozwijać, rozwijać karierę, uczyć czegoś nowego. Tutaj macie wszędzie zielone światło, moi drodzy.
dwudziestego pierwszego Pluton przechodzi do Wodnika. Dla wszystkich bliźniaków jest to bardzo dobra informacja. Najmocniej odczują to bliźnięta urodzone w pierwszych trzech dniach yy, bliźniąt, tak? Czyli już tutaj wy już odczuliście, moi drodzy, ponieważ już od połowy marca do połowy czerwca Pluton był w, w Wodniku i już robił dla was trygon, czyli łatwość przemiany, łatwość transformacji. Choć tak jak mówię, na Plutonie nawet trygony yy, dla ludzi, którzy nie lubią zmian, nie są łatwe, bo Pluton zmienia wszystko, tak? Tylko tutaj to jest, łatwość polega na tym, że wy szybko się tutaj przystosujecie i wszystko się ułoży i wszystko będzie świetnie, tak? Więc tutaj naprawdę, drogie bliźnięta, wiele bliźniaków czekają totalne zmiany, całkowite, tak? Pozytywne. Tutaj możecie rozwinąć się, przejść na własną działalność, otwieranie własnych działalności, pójście do przodu, nauka, studia, wyjazdy zagraniczne, przeprowadzki, co tylko chcecie. I dwudziestego trzeciego stycznia jeszcze Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do znaku Koziorożca. Wenus w Koziorożcu wie, czego chce. Potrafi ciężko pracować, jest systematyczna, ambitna, więc tutaj dalej porządkujecie te sprawy finansowe, jeszcze oczyszczacie swoje wnętrze z różnych trudnych emocji, porządkujecie też sprawy jakieś rodzinne, majątkowe. I w tej energii odbywa się pełnia księżyca w znaku lwa. Pełnia jest w pozytywnych aspektach do waszego znaku. Księżyc będzie w sekstylu, a słońce będzie w trygonie. U was dzieje się to na osi moje najbliższe otoczenie, moja komunikacja z innymi i otwarcie na świat, tak? Tutaj, jak wiecie, pełnia jest okresem zakończeń, tak? Tutaj podczas pełni Słońce i Księżyc będą w trudnym aspekcie do Jowisza, planety ekspansji, rozwoju. Tutaj mm, u was Jowisz reprezentuje to, czego nie widać, sprawy ukryte przed innymi, tak? Więc tutaj być może wy nie pokazujecie jeszcze, nie mówicie o tym innym, że wy chcecie, ja to myślę, że u was trochę tak jest, drogie bliźnięta, że poprzez zmiany wewnętrzne przyjdą zmiany zewnętrzne. Zresztą tak jest zawsze, tak? No czasami jest odwrotnie, że najpierw zmiany, zmiany zewnętrzne prowokują zmiany wewnętrzne, ale u was jest odwrotnie, ponieważ tak, wy tutaj widzę, że intensywnie macie i Jowisza, i Urana w dwunastym domu, to przygotowuje was do tego, jak w dwudziestym piątym roku Jowisz już w maju dwudziestego czwartego przejdzie do waszego znaku, tak? I wy tutaj przygotowujecie się do tego, na tą ekspansję, na to pójście do przodu, na to działanie jeszcze. I tu ta kwadratura pokazuje, że wy być może jeszcze nie jesteście gotowi na to wyjście, tak? Pamiętajcie, że ten Pluton w Wodniku będzie dwadzieścia lat, więc te zmiany będą nieuniknione. Duże y, zmiany u was zajdą, jak w maju Jowisz przejdzie do waszego znaku, więc tutaj już ruszcie do przodu, tak? To jest nie do zatrzymania tak naprawdę. Ale teraz jeszcze się zastanawiacie, przemyślacie, tak? I ta pełnia to pokazuje, że być może jeszcze nie jesteście gotowi na wyjście do tego świata. Yy, jeszcze trochę jest w was tego lęku, tego, yy, tej niechęci do zmiany. Ale tak jak mówię, yy, dlatego ta pełnia może być trochę nerwowa, tak? Mimo że ona jest w pozytywnych aspektach, to ta kwadratura do tego Jowisza każe, zagra wam na jakiejś stronie, tak? Także te emocje będą. I dwudziestego siódmego pamiętajmy, że Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, rusza do przodu. Po kilku miesiącach retrogradacji, moi drodzy. Więc tak naprawdę ten Uran już siedzi u was, w waszej podświadomości, w tym, co ukryte. I wy już pracujecie nad tym uzdrawianiem swoim ładnych kilka lat. Yy, ale później, kochani, jeszcze Merkury, planeta komunikacji dwudziestego siódmego, współpracy, biznesu, krótkich podróży, łączy się z Marsem. To jest takie, wiecie, w Koziorożcu łączą się z Marsem. Merkury i Mars to często jest tak, wiecie, dosyć kłótliwie może być też. Jakieś takie duże emocje mogą w was się wzbierać. Yy, powiedziałabym, że to jest też, te emocje mogą być bardzo silne. Dobrze byłoby je wypowiedzieć, tak, do kogoś, porozmawiać z kimś, albo nawet napisać, na przykład list do kogoś, tak, list do siebie, list do mamy, list do taty, żeby, żeby gdzieś to wypłynęło. Także to, to działanie połączone z komunikacją, tak? I później już od dwudziestego ósmego, moi drodzy, same świetne aspekty do końca miesiąca. To tak. Wenus w sekstylu do Saturna. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, w sekstylu do Saturna. Podnosicie swoją samoocenę. Wiecie, czego chcecie, wiecie, w którym kierunku idziecie. Merkury w trygonie do Urana. Łatwość nawiązywania kontaktów, łatwość wychodzenia ze swojej strefy komfortu, łatwość ym, yy, nauki, yy, zrozumienia tego, czego chcemy, tego, czego potrzebujemy. Wenus w trygonie do Jowisza to jest jeden z najlepszych aspektów. dwudziestego dziewiątego stycznia. Małe szczęście Wenus łączy się z dużym szczęściem Jowisza. Moi drodzy, Wenus w Koziorożcu jest ambitna, ona wie, czego chce. W trygonie do Jowisza, planety ekspansji, rozwoju, rozrostu. Tutaj bardzo dobrze na sprawy jakieś finansowe, na dogadanie się z bankami, na yy, no, sprawy ezoteryczne. Tutaj też jakby to pokazuje, że wy, jeżeli będziecie chcieli iść w tym kierunku, to tutaj bardzo mocno możecie też się rozwinąć ezoterycznie, energetycznie. Yy, macie Jowisza i Urana w dwunastym domu. Tutaj planety, mieliście wiele lat yy, Plutona w Koziorożcu, tak? Tutaj to mogło bardzo mocno wpłynąć na wasze zdolności. I Mars na koniec miesiąca w trygonie do Urana. Mars, planeta energii, siły życiowej, pasji, chęci do życia, w trygonie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, współpracy z zagranicą. Tu, tak jak ja mówię, ja ze swojej strony widzę, że dla was to jest piękny czas na uzdrawianie siebie, na pracę z podświadomością, na pracę z emocjami, na pracę poprzez różne metody artystyczne, pisanie muzyki, pisanie tekstów. Tutaj bardzo dużo może zostać stworzonych wspaniałych rzeczy, które mogą przynieść wam sukces finansowy. Więc to naprawdę styczeń jest cudownym miesiącem, yy, dającym wreszcie gdzieś, wiecie, ta energia ruszy do przodu. Czuliście, że, że ten koniec roku taki był trochę taki zastój, taki, taki, że wielu ludzi, z którymi rozmawiałam, zresztą ja też nie do końca, nie wiedzieliśmy, czego chcemy. Jakoś tak, taki letarg był, a teraz jakby pójdziemy do przodu wszyscy. Także ja ze swojej strony zachęcam Was do skorzystania z moich usług, do konsultacji astrologicznych. Konsultacje są różnego rodzaju, krótsze, dłuższe. Są kosmogramy urodzeniowe, urodzeniowe i tranzytowe na najbliższe półtora roku, na najbliższy rok. Jest solariusz, czyli kosmogram roczny, jest kosmogram porównawczy, czyli par, to kosmogram ślubu, wyjazdu czy założenia działalności. Także zapraszam Was serdecznie i zapraszam również tych, którzy chcieliby uczyć się astrologii. Jest, jest, są to takie warsztaty online, dziesięć spotkań po dwie godziny, które prowadzę. Każdy będzie mógł nauczyć się, poznać swój kosmogram na tyle, żeby, żeby wiedzieć, O co chodzi? To są podstawy, tak? Także yy, zapraszam. Yy, jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę do mnie pisać. Naprawdę zaczynamy od samiusieńkiego początku. Także dla laików też to jest. Szczególnie dla laików, dla tych, którzy w ogóle nic nie umieją, tak? Ja tutaj chętnie pomagam, także może dziewczyny, które biorą udział, się wypowiedzą, coś napiszą miłego, żebyście wiedzieli, jeżeli są zadowolone. No a tak to cóż, życzę Wam cudownego miesiąca, wykorzystania szans, drogie bliźnięta. Dla Was y, otwierają się zupełnie nowe wrota, zupełnie nowe możliwości. Naprawdę najmocniej odczują to bliźnięta z pierwszych trzech dni znaku, tak? Później reszta. Także powodzenia i do zobaczenia. Dziękuję.